Cześć, witam Cię na kanale Silver Star Inwestycje Kobiecym Okiem. Dzisiaj o tym, że jeden dzień, jedno wydarzenie może zmienić bieg historii i odwrócić szalę zwycięstwa. Jedziemy! Dzisiaj wyjątkowo ciekawie zaprojektowany i wykonany kawałek srebra w postaci monety Super Premium. Dla mnie mocno sentymentalny, ponieważ związany z bitwą o Midway. I w czasach, kiedy wchodziły pod strzechy polskich domów odtwarzacze kaset VHS, mój tato miał dwie kasety. Bitwę o Midway na samym początku i jeden z kluczowych westernów. W związku z tym te dwie kasety wałkował na zmianę, a ja jako dziecko, chcąc nie chcąc, oglądałam z nim te filmy. Także tato, jeśli oglądasz ten odcinek, całusy i jedziemy z tematem. Jak w ogóle powinniśmy umiejscawiać bitwę o Midway? Musimy się cofnąć na przestrzeni czasów do roku 42 do czerwca, bo sama bitwa rozegrała się pomiędzy 4 a 7 czerwca tego roku. Była bitwą lotniczo-morską, więc to też ciekawie. Inaczej zupełnie prowadzi się działania operacyjne w powietrzu nad wodą. Tą bitwę stoczyły wojska japońskie i amerykańskie na Oceanie Spokojnym. Przed bitwą o Midway generalnie Japończycy prowadzili prym. Udany atak ich na Pearl Harbor rozpoczął późniejsze zwycięstwa na Pacyfiku i po ataku lotniczym Amerykanów na Tokio Japończycy postanowili zaatakować właśnie amerykańską bazę na Midway. Rozstrzygnięcie tej bitwy zaskoczyło wszystkich. W wyniku walk Japończycy odnieśli ogromne straty i ta porażka przerwała ich pasmo zwycięstw i sprawowania władzy na Pacyfiku. Utrata przez Japończyków tego wyszkolonego personelu lotniczego i pokładowego wiązała się z tym, że musieli porzucić oni tą politykę ofensywną, jaką prowadzili na wodach Pacyfiku i to już nie uległo zmianie de facto do końca wojny. Także ta bitwa uznana przez historię za taki punkt zwrotny w wojnie na Pacyfiku, ponieważ inicjatywa działań militarnych przeszła ze strony japońskiej na stronę amerykańską. Jeśli mielibyśmy to zamknąć w liczbach, to Japończycy stracili 4 lotniskowce, krążownik i 253 samoloty i bitwa ta pochłonęła około 3,5 tysiąca ludzi z ich strony. Natomiast Amerykanie stracili tylko jeden lotniskowiec, jeden niszczyciel, 147 samolotów, a śmierć poniosło 307 osób, więc 3,5 tysiąca ludzi do 307. Ogromna klęska w tej bitwie po stronie japońskiej. I wracając już do waloru z Mennicy Gdańskiej, to druga moneta z serii. Seria nazywa się Bitwy Morskie. Pierwszą rozpoczynającą serię była moneta Bitwa pod Salaminą, która ukazała się w 2019 roku i z tego co wiem, Mennica Gdańska jeszcze dysponuje egzemplarzami, gdyby ktoś chciał się pochylić nad tą serią.
Moneta jest rzadkim okazem waloru, który ma ruchomą część. Rewers jest wykonany w high reliefie, całość jest poddana oksydzie. Oczywiście rewers nie może przedstawiać niczego innego jak sceny bitwy o Midway. Zobaczcie tutaj u góry samoloty, tu lotniskowce, bombardowanie. Ale to, co chciałabym Wam pokazać, to jest właśnie ten ruchomy element na monecie, czyli śmigło, które się obraca i też jest wykonane ze srebra. Mega misterna robota. Ja mam małą wykałaczkę w palcach, którą wprawiam w ruch tą część monety. O, i można kręcić. Także dla mnie ogromny plus też za pomysłowość tego waloru. Po prostu jest to coś innego. Producenci coraz częściej stosują misterne zdobienia, urozmaicenia, kamienie, żywice, wszystko, co ma sprawić, żeby te walory były ciekawsze pod kątem kolekcjonerskim, bo umówmy się, że tego typu walory mają przede wszystkim aspekt kolekcjonerski, czyli powinno się w pewien sposób moim zdaniem wyważyć ilość metalu inwestycyjnego od metalu kolekcjonerskiego, ale przemawia do mnie to, że jest mnogość różnych serii i de facto każdy może sobie wybrać jakąś serię dla siebie, ewentualnie może kupować sobie tylko monety, które w jakiś sposób do niego trafiają i wcale nie musi kolekcjonować całej serii. No, walor zawiera naprawdę mnóstwo detali, szczegółów. Tutaj od razu widzimy, że bok jest numerowany. Średnica tej monety to jest 45 mm. Trzeba pamiętać przede wszystkim, że w tej bitwie kluczową rolę odegrało właśnie lotnictwo i dlatego tak bardzo projektant i producent postawili na eksponowanie samolotów. Na dole tutaj możecie zauważyć napis Bitwa o Midway. I zaraz pokażę Wam jeszcze awers tej monety. Awers ta seria ma wykonany bardzo ciekawie, też bardzo pomysłowo. Już Wam pokazuję dlaczego. Pomysł na awers w tej serii jest taki, żeby pokazać działania operacyjne na każdej bitwie, jak one się toczyły, jak one przebiegały. Staram się to Wam pokazać na zbliżeniu, nie jest to proste. Rok emisji 2021, $5, srebro, 3 dziewiątkowe, emitentem Newey.
No i oczywiście jeszcze królowa Elżbieta II na awersie. Bardzo ciekawy sposób zagospodarowania awersu. Dodatkowo taka cenna lekcja historii, bo jeśli ktoś się tym interesuje, to może sobie patrząc na awers wizualizować, jak to wszystko rozegrało się pomiędzy 4 a 7 czerwca 1942 roku. Oczywiście, jak przystało na wszystkie walory super premium, taki Bitwa o Midway ma swoją metryczkę, swój certyfikat. Wszystkie informacje na temat tego waloru znajdziecie łącznie z numerem, jaki również pojawia się na boku monety. Z drugiej strony oczywiście opis wydarzenia. Gdyby ktoś chciał chociaż zaczerpnąć języka, jeśli ta bitwa jest mu obca, to tutaj może znaleźć kilka faktów dotyczących historii, jaką opowiada walor. No i do Was, moi kochani, pytania na koniec. Czy jest to fajna forma oswajania się z historią? Czy podobają Wam się takie pomysły ze strony producentów, żeby te monety miały ruchome elementy, wyróżniały się tym samym? Czy wolicie raczej uszlachetnienia typu złocenia i inne kolorystyczne wstawki? Ta moneta dzięki temu, że jest tylko wykonana antycznie, czyli oksydowana, jest taka bardzo minimalistyczna w zdobieniach, natomiast dzieje się na niej projektowo bardzo dużo. Ta bitwa o Midway powędruje do mojego taty. Dziękuję już za dzisiaj. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Cześć!